Jureczek, gdzie ja jestem? Daj mi wejść do twojej bazy, odblokuję się za 5 sekund, dawaj. Ja tu muszę wejść normalnie, bo nie wiem, wytłumacz mi w ogóle, co to jest za całe miejsce. I zablokuj swoją bazę najpierw. Jureczek, co to jest za miejsce? I czemu mysz ci siedzi w bazie? Team Cheese ci siedzi w kurde w bazie. I Boneka Balabu jeszcze. I Cappuccino Assassino. Nie wiem. Pamiętasz Brainroty, co ten? Co wtedy Brainroty ocenialiśmy, pamiętasz to? Tą tier listę.
Oto Steal a Brainrot.
Okej, super. I na czym to polega to całe coś? No o co tu chodzi?
Tu trzeba kraść brainroty innych.
To znaczy, że ja mogę ci coś ukraść?
To na start weź sobie Team Cheese'a.
No dobra, ale Biureczek zniknął od ci Cappuccino Assassino, nie masz tego. Poczekaj, daj mi, odblokuj mi tą bazę, to chyba, to coś, musisz się na zielone zmienić. No dobrze. No dobrze, ja idę zobaczyć, kto ukradł ci twojego ukochanego cappuccino. Może tutaj ktoś? Nie wiem, nie, tutaj chyba nikt. Chociaż, no nie, nikt tutaj go nie ukradł. No chyba, że cappuccina już nie ma. No tutaj go nie ma. Idziemy szukać jeszcze tutaj. No nie ma Jureczek. Przepraszam cię, Jureczek, no ale jakby to, no to tak czy siak nie moja wina, ale no ukradli ci cappuccina. A, dobra, tam kiedyś się go odkupi, nie Jureczek?
Tak.
Widzowie, pamiętacie jak... No co za debil! Ej, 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 au, no już masz przesrane, dobra. Ej, ale pamiętacie jak Jureczek... O, okradniemy go dzisiaj, <laughs> ale będzie super. Czekaj, czekaj, czekaj. Przepraszam, że tak... Nie! No nie! No nie udało mi się go zmeduzować! I dzisiaj pomożemy Jureczkowi zdobyć jego ulubionego brainrota, czyli Glorbo Fruttodrillo. Tak, dokładnie, on go bardzo lubi. A tam się ludzie kłócą o jakiegoś brainrota. No więc dobra, no wchodzimy do bazy Jureczka. A nie, czekaj, to jest kogo innego. Dobra, Jureczek, dzisiejszy nasz cel to jest zdobyć Cappuccino Assassino. Ja sobie od ciebie wezmę tego Team Cheese'a, ale dzisiaj musimy zdobyć Cappuccino Assassino i Glorbo Fruttodrillo i jakiegoś złotego brainrota, dobrze?
Spoko.
I okradniemy też jednego typa, który mnie zdenerwował i chyba dalej jest w grze. Czekajcie, zobaczę, czy on w ogóle dalej tu siedzi. O tak. Dobrze, to Jureczek, poczekaj tutaj. Ja tylko idę do tego typa go okraść. Ojej. Co to jest? Mam jakiegoś nowego... Mam spina darmowego? Gracias, dobra. Co to się trafi? 275 tysięcy, ja mam najsłabszy Jureczek. A ty, Jureczek, jakie masz?
Ajd sprawdzić.
A, że idziesz sprawdzić, no bo jakby, ajd, jeju, Jureczek, ty zawsze musisz to gadać.
Jak, Jureczek?
Mam to na 55%.
A, to to samo co ja, dobra. Więc okradamy tego typa, Jureczek. Patrz, on dalej tu jest. To ty tutaj sobie poczekaj tutaj, gdzie jesteś zawsze. A ja idę okraść tego typa. Widzowie, ja kupiłem laka na serwer w ogóle, jakbyście nie wiedzieli. No sorry, nie, to jakby tego nie było widać, ale patrzcie, tutaj na dole jest właśnie lak na serwerze. No i się go kupiło, no i się go kupiło, dobra. Więc Jureczek tam czeka w swojej bazie, a ja idę okraść typa, którego nie ma? Co? A, odłączył, super! A nie, czekaj, jeszcze jest. <laughs> No dobra, za ile mu się baza w ogóle odblokuje? Za 39 sekund, dobra, to będzie idealnie na stawienie trapa i pokażę wam w ogóle magię całą w tym czymś. Czekajcie, gdzie jest moja baza? Moja baza jest... Gdzie? Gdzie moja baza? Ojeju, to będzie trudno chyba. I patrzcie. Czekajcie, to sobie dodamy. I od razu będzie po typie, nie? Jakby ja już tutaj czekam z rozwaleniem go. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Girafa Celestre.
No nie! To ja ukradam tego leru.
Leru, leru.
Idź sobie! No nie! Ja chcę mieć, to mój leru. No nie! Znaczy, no nie mój, ale chciałbym go mieć. No kurde, nie udało się, bo typ mnie walnął. A dobra, no to ja już sobie biorę tego Team Cheese'a, Jureczek. Miejmy nadzieję, że nikt mi nie przeszkodzi w braniu Team Cheese'a. Super, dobra. Na razie spoko. I pyk, mamy Team Cheese'a. O, patrzcie, to jest chyba ten, co mi przeszkodził. A ten, co odwala? A nie, dał swojego... To on to dał do maszyny? O kurde, fajnie. Ej, co to jest? I to do niego idzie? Nie, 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 nie. Idzie do mnie. No i skur... Dobra, poddaję się, za trudny przeciwnik. Idę zobaczyć co u Jureczka. Ej, ktoś ma odblokowaną bazę. To jest chyba ten? Czekaj, temu tak zrobię. I teraz kucharza Krabrakadabra ukradamy. Robimy to, robimy to. Gdzie moja baza? O, nie trafił meduzą! No i kurde, no. Ukradam szefa Krabrakadabrę! Szybko, szybko. Będę go miał! Tak! Mam szefa Krabrakadabra! Mam szefa Krabrakadabra! I co, Bambiki? Wreszcie coś zdobyłem. Let's go. Ziu, a masz dupę. O, ja już wiem gdzie... <gasps> To jest ten typ! On ma nagle takiego gorilla? 56 tysięcy daje? O kurde, no to już wiemy. Już wiemy, co robić. Aha. Ej, patrzcie! Cappuccino Assassino bierzemy dla Jureczka oczywiście, szybko. Bierzemy, niech idzie do mnie i żeby mi go nikt nie wziął.
No dobra, mamy tego Cappuccino Assassino. Teraz, tak, o proszę bardzo, bazę odblokujemy i teraz czekamy, aż przyjdzie tutaj Jureczek.
Już jestem.
Dobra, wejdź, to ja ci odblokowałem tutaj dla znajomych. Oho, dobra. I patrz, co ja dla ciebie mam.
O kurde.
Aha.
Mój Cappuccino Assassino.
Dokładnie, Jureczek. I właśnie, jest dla ciebie, no. No to bierz tego twojego Cappuccino Assassino. Patrzcie, tu jest nawet taki złoty cappuccino, którego idealnie, identyczny, którego miał Jureczek. Ale się znalazło, ale super. O kurde. Jureczek!
Co?
Chodź za mną! A czekajcie, najpierw jest tutaj fajna baza do... Oła. Do okradnięcia. Kurde, no. Bierzemy szybko. Strawberry Flamenguelli, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj go. Dawaj. Nie! Nie! A co to jest za tung tung sahur? Dobra, biorę go, fajny jest. A dobra, wracając do tematu, Jureczek, no to chodź za mną.
Jestem.
Jureczek, popatrz się za siebie.
O kurde. Identyczny.
No i jest on dla ciebie.
Dzięki.
A co to jest? Czekaj, biorę to. Czekaj, jak to wziąć? Idziesz do mnie, Pipi Potato. Nie, ty go mnie bierzesz. Idź sobie. Idzie do mnie, Pipi Potato. Jak on śmiesznie łazi? No nie. No sobie nie myśl. Nie jest mój, <laughs> haha. No dobra, ale na razie no dobrze wygląda jak na razie ta moja baza. No więc co by teraz zrobić? Już mamy zwykłego cappuccino, już mamy golden. Jeszcze Glorbo Fruttodrillo. O kurde, to będzie trudne do znalezienia. Za 50 sekund, dobra. Ale najpierw okradniemy sobie panią Laurę. Dziękuję za brainrocika. Może się uda. Dawaj, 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 dawaj. Wow! Wow! Co to jest? Ja mam pytanie. Co to jest? Nie! Nie! To jest moje! Nie! O nie, wyszedł szef Krabrakadabra zamiast Glorba. O nie.
Jasito.
Jureczek, tu jest Cappuccino Assassino kolejny. Czekaj, to ja na szybko po niego pójdę, ukradamy, oh yeah. Szybko, szybko, szybko. Dawaj, uda się, Jureczek. Ej, uwaga, uwaga. Jest! Będzie kolejny dla ciebie w ogóle.
Ale go mi właśnie ukradli.
Dokładnie takiego Cappuccino Assassino? Tego, co ty miałeś? Czekaj, ty już go nie masz? Jak to? Ukradli ci cappuccino wtedy! O kurde, to jego odzyskałam, ale się dobrze składa. <laughs>
Wiem. Dzięki.
Dobra, więc czekamy, aż wyjdzie Glorbo Fruttodrillo. No więc czekałem. I czekałem. Aż tu nagle... Co to jest? Przepraszam bardzo. Czekaj! Co to jest? Nie, nie Nubini! Preste Patipum! Mój! Ja mogę na niego ciągle. Dawaj, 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 dawaj. Będzie mój. Jest! Nie! Dawaj! Mój! Dawaj! Nie! Nie! Mój! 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 Oni tak o niego walczą normalnie. Dawaj, dawaj mi go. Ja go będę miał. Dawaj, uda się. Ach, przepraszam, że to tak długo, taka długa scena. Dawaj mi tego prestecha. No jak? Ej, kupiłem go! Ej, widzieliście? Oskamowali mnie. Mój prestech Patipum. Dawaj mi go. No dawaj mi tego Patipuma! Ja go wziąłem! No mówię, ja go miałem! No, ja go wziąłem! No i tak, pieniążki zmarnowane, Jureczek. No dobra, ale dobra, co z tym Glorbo Fruttodrillo? Co? Co robi u mnie kolejny kapuci? A, no tak, bo Jureczek jeszcze go nie wziął.
Już go biorę.
Widzowie, jak Rhino Tosterino. Nie wiem, czy mi się w ogóle to uda zrobić, ale jest taka chociaż szansa, taka malutka. Ale dobra, nie, dobra, bo szansa się powiększa. Szansa jest już ogromna wręcz. I uwaga, uwaga, mamy go! <laughs> Na razie to jest mój najlepszy w ogóle ten. Patrzcie, ja nie mam, a nie, Abracadabra lepszy. O kurde, Rainbow idzie! To ja biorę Rainbowa. Chyba mi go nie ukradną, nie? Dobra, to jakiś burbaloni idzie, ale to nie o to nam chodzi.
Avocadini Guffo. Leru leru leru.
Kurde, jakiś leru leru. Widzowie, pod koniec tego całego superaśnego filmu Jureczek jednak trafił Glorba Fruttodrillo, tylko mi się wyłączył przez przypadek nagrywanie. No, Jureczek jest szczęśliwy po całym filmie. Wy zostawcie subika i lajka, jak chcecie. Dokładnie też taki Steal a Brainrot, ale jeszcze z baconcherem. Narka!